Cześć, z tej strony Janek z AirGun_pl, a dzisiaj będzie taki mały, spontaniczny film serwisowy. Trafił do mnie rewolwer na kule gumowe, który podobno jest nieszczelny i zaraz to sprawdzimy. Z mojego doświadczenia najczęściej takie objawy są konsekwencją tego, że długo sprzęt pracuje na sucho i lubi tutaj przy tym zaworku, który informuje nas o ciśnieniu w systemie, po prostu sobie uciekać gaz, a wystarczy sprzęt smarować w miarę regularnie, ewentualnie korzystać z naboi czyszcząco-smarujących i takich problemów nie mamy. No ale zobaczmy. Wsadźmy kapsułkę i zobaczmy, jakie będą objawy. Kręcamy, dokręcamy i przebijamy. Ewidentnie tędy syczy. Nie wiem, czy będziecie w stanie to zobaczyć, usłyszeć. Co trzeba zrobić w tej sytuacji? Bierzemy strzykawkę z zwykłym olejem silikonowym. Jeżeli mamy fajny pojemnik, którym łatwo zakroplić, to można bezpośrednio. Dokładnie w tym miejscu zaczynamy smarowanie. Po wkropleniu kilku kropel oleju delikatnie naciskamy zawór. Można nawet upuścić trochę gazu. I słuchamy, czy się zmieniło. Zwykle można to załatwić już podczas pierwszego naboju CO2. Upewniamy się, że nie ma niczego w lufie, że mamy pusty bęben. Względy bezpieczeństwa i testujemy. Wygląda na to, że nie sycze. Dociskamy i znowu kilka strzałów.
Au. <laughs> Samo ciśnienie już potrafi być mocno odczuwalne. Kilka kolejnych naciśnięć. No i rewolwer jest szczelny. Jak najbardziej. Nie zapominajcie smarować tutaj, ale również całego sprzętu. Ja sobie wystrzelam ten cały nabój i zaraz wracamy. Nabój jest już wystrzelany, nie ma ciśnienia w układzie. Widać, że ten wskaźnik się schował. Odkręcamy, czyli diagnozę mieliśmy prawidłową. Odkręcamy korek, wyciągamy. I co teraz? Tam na samym dole, o widzicie, na środku jest otwór, w którym gaz dostaje się do zaworu, czyli do tego elementu od tyłu. Tam powinniśmy też nie za dużo, ale trafić idealnie i wkroplić z dwie, nie więcej, bo nie chodzi o to, żeby tam pływało, krople oleju silikonowego. Celujemy przez kamerę trochę trudniej i dobra, mamy to. Mamy to. Niech on sobie tam wpłynie. No okej. Tu jest wszystko ok. Kolejna sprawa to zawór strzałowy. Ten, który widzimy tutaj. Też zależy nam na tym, żeby był czysty i delikatnie nasmarowany. Słowo delikatnie to bardzo kluczowa kwestia, bo on nie może pływać. Nie chcemy, żeby nam się wklejał jakiś tam syfek, kurz czy piach. Więc znowu tu wystarczy jedna kropla, jedna, dwie. Celujemy tak, żeby trafić w zawór. O, i teraz chcemy to wszystko rozruszać. Patrzymy jak z lufą. Lufa nam się przemieszcza podczas indeksowania każdego strzału. Jeżeli już mamy chwilę na serwis, zobaczmy, czy ona rusza się swobodnie, czy nie ma tu jakichś zabrudzeń. Ale wszystko wygląda całkiem dobrze. I co? Ładujemy kolejny nabój.
Teraz po smarowaniu chcemy, żeby ten cały olej, który wkropliliśmy, dostał się tutaj do zaworu. Dlatego trzymamy cały czas rewolwer chwytem do góry i damy zrobić robotę grawitacji. Wkładamy kapsułkę i zaraz będziemy ją dokręcać, ale jeszcze zwróćmy uwagę, czy tutaj wszystko jest czyste. Wygląda ok, ale jeszcze musimy nasmarować i przyjrzeć się naszemu przebijakowi. Kluczowa jest ta uszczelka dookoła. Ona musi być czysta. Tutaj się potrafią jakieś syfki wklejać czasami, ale to wystarczy oczyścić palcami i nasmarować. Do smarowania tych uszczelek ja najczęściej używam nie oleju, a smaru. To jest CX80. Smar mam tak długo, że już się tubka rozpadła, bo naprawdę wystarczy minimalna ilość. I rozprowadzamy. Sprawdzamy, czy nie ma tutaj nigdzie jakichś dodatkowych zabrudzeń. A następnie to samo robimy z przebijakiem. Trochę silikonu tam umieszczamy. Zakręcamy i sprawdzamy. Mamy zakręcone. Przebijamy kapsułkę i testujemy. Ja sobie sprawdzę najlepszym organem testowym, czyli uszami. Tylko niech wam nie przyjdzie do głowy pociągnąć za spust, bo zostaniecie głusi. Nic nie syczy. Dobra. Trzymamy rewolwer zaworem do dołu i oddajemy pierwszy strzał. Ciśnienie wypchnie nam cały olej przez zawór i lufą do przodu. Najlepiej wsadzić sobie bęben, który zapobiegnie nam, żeby chlapało coś na boki. I wziąć sobie jakiś ręcznik papierowy albo kawałek szmaty, bo będzie nam pluć olejem. To tylko podczas pierwszego strzału, ale nie chcemy niczego ubrudzić za bardzo. Nie przykładajcie może bezpośrednio do ręki, bo możecie jednak samym ciśnieniem sobie pewną krzywdę zrobić. I cyk, pierwszy strzał.
To był ręcznik. Może tak. Jakbyście się pytali, czy się nadaje do samoobrony. Samo ciśnienie potrafi zrobić takie coś. A to jest olej. Sprzęt jest zakonserwowany, w pełni sprawny, no i działa. Jeżeli będziecie robić taki serwis, co ja wiem, jedno opakowanie kul, to sprzęt będzie niezawodny, będzie działał bardzo długo. I to tyle z naprawy. Dzięki. Wpadajcie do sklepu AirGun.pl. Zobaczcie, co tam więcej ciekawego mamy. No i subskrybujcie.